Dzień dobry, witam serdecznie, zapraszam na kolejny vlog z nami. Myślę, że dzisiaj będzie więcej obrazu niż dźwięku ze względu na to, że boli mnie gardło, zanika mi głos. Mimo wszystko jest dzisiaj piękny dzień, piątek, za jakieś 40 minut wychodzimy z Edim i z Kirunią do szkoły. Zupka z dyni piżmowej już się gotuje, jest około przed 8, także zaczynamy dzień, potem wychodzę też z koleżanką na kawę. Tak, Kiruś? Także zapraszamy. Wróciliśmy już ze szkoły, a Eddie cały czas jest w wózeczku, mimo że pada deszcz, mówi, że jest zmęczony i musi odpocząć w wózeczku, także jak na razie odpoczywa. Kirunię już wyjęłam. Zobaczymy. Jej!
Cześć, cześć Kiruś. Kiruś, co robisz? Ej, nie rzucaj mnie, boli! Rozmawia z tobą? Lubisz go? Przytulasz? Patrz, mówi do ciebie. Co on do ciebie mówi? Cześć, dziś. Idziemy na urodziny? Co kupiłeś dla kolegi? Jaki prezent dasz mu? Dinosaur Lego? Dinozaur?
Wróciliśmy już z imprezy urodzinowej, była super zabawa. Był bouncy castle, także chłopaki się naprawdę wybiegali, wyszaleli. Była jedna dziewczynka do zabawy, ale widać było, że chłopaki się chcieli razem bawić. Także teraz Eddie i George wychodzą jeszcze na ten go-kart. Do zobaczenia następnym razem. Pa!
Pa!
Bye!
You say you want two, Eddie?
Yeah.